Nie wiem, nie mam pojęcia. A to jest wizual po prostu bez klipu. Okay. Jestem ciekaw. Ma taki...
Nie chcę więcej patrzeć na to, co sprawił nam los.
Uuu.
Stres pourazowy, dzisiaj nie jestem dla tłumu. Każdy dzień, każda noc w nas zabija coś. Paranoję, bliznę i serce z marmuru. Myślami daleko, podejdź bliżej. Myślami daleko, podejdź bliżej. Kiedyś byłem trzeźwy, zero snu, nadal poszargane nerwy. Spokój pod ziemią, teraz lot bez przerwy. Ale kiedy wszystko zgaśnie, powiedz, dokąd iść, którędy. W jedną stronę bilet, chcę się poczuć jak na ziemi, proszę przez chwilę. Idę kolejną milę w stronę ciemnych bram, wiem, boli fakt, że mija kolejnych lat parę, a ja wiecznie idę. Jeśli będzie trzeba, to dam za ciebie swoje życie. Znów płaczesz mi nocą, że demony niszczą ciszę. Nie dzwoń do mnie, proszę zacznij.
Koneser jest zajebisty, ja lubię jego muzę. Uważam, że on ma też fajny... On ma taki bardzo... To jest w ogóle teraz to jest rzadkość moim zdaniem, ale nie wiem, czy zauważyliście, często jest tak, że w Underze jak są raperzy, to brzmią bardzo, bardzo jakby mieli ten sam preset stary, kurwa, wszyscy. Że często czasami, kurwa, nie mają nic takiego wyróżniającego się w głosie nawet. I bardzo brzmią, kurwa, wszyscy bardzo podobnie, no nie? A uważam, że Koneser ma, jego ogólnie taki plus, kurwa, bardzo duży jest jego wokal, bo na przykład, no nie wiem, czy jestem w stanie powiedzieć ktoś, kto ma podobny wokal do niego i taką barwę głosu. On ma taki, kurde, dość specyficzny głos i podoba mi się to też.
Obiecuję, nie dam więcej szmatom satysfakcji. Ona chciała być tylko moja, ale nie da się, nie da się.
Shafter? Nie no, Shafter trochę inaczej, inną miał barwę głosu.
Nie chcę więcej patrzeć na to, co sprawił nam los. Stres pourazowy, dzisiaj nie jestem dla tłumu. Każdy dzień, każda noc w nas zabija coś.
Ale brzmienie, ale nie no, beat taki, kurwa, jak, że mógłby, kurwa, Shafter na tym sobie też.
Paranoję, bliznę i serce z marmuru. Myślami daleko, podejdź bliżej.
Fajne, bardzo przyjemny numer.
Myślami daleko, podejdź bliżej. Podejdź bliżej.
Spoko, bardzo, bardzo spoko, przyjemny numer, przyjemny numer. Ja to